Witam, pozdrawiam. Dawno nie byłem w piwnicy, choć tak raz w miesiącu jestem, ale porą zimową to nie chciało mi się nic tutaj nagrywać. Także widzicie, już ten składzik jest bardzo długi. Transport wagonów na żyletki, no bo tak można powiedzieć, bo to są wagony różne, które nie pasowały mi do góry na makiecie. Też dawno nie byłem. Tu jest Buda. Także sobie zobaczymy, chociaż tu są dwa pocztowe, M A N i Scania. M A N to był wcześniejsze wydanie, potem doszła Scania. Ambulansik, kurier, remiza strażacka. Tam jest strażacki samochód skrzyniowy, ciągnik siodłowy. No także tutaj mamy Jelcz, Star Babcia, przyczepka, gaz, U A Z. Także tak to wygląda. Oczywiście tutaj tego nie sprzątam, bo i tak nie ma sensu. Dwie lokomotywy w składzie. To będziemy samolot Łoś B, P Z L trzydzieści siedem Łoś B, czyli beczka z tyłu ta dwuogonowa. A tutaj mamy Łoś P Z L trzydzieści siedem A z tym po jednym płatem z tyłu, nie wiem, ogon. Także takie farbki miałem, to tak pomalowałem. Oczywiście spód jest błękitny, plastikowy. Także tak jak wspomniałem, tutaj jest za dużo wilgoci, tory są zardzewiałe, to że tutaj nic mi nie pojedzie. Ale mimo wszystko będę tu przychodził, coś sobie robił. Posiedzę sobie, popatrzę, tak jak dzisiaj. Także tu są takie wagony, które już u mnie do domu nie pojadą. Dzisiaj doszedł tutaj wagon W K D, bo mi tam nie pasował do niczego. Wózki wziąłem do tej turbostonki kiosk z wagonu osobowego, ale pokażę którego na razie. Akurat to, co będzie na ostatnim module. Taki model. Akurat powiem wam, że jeżeli chodzi o plastyk, metal, to nic się nie dzieje. Jeżeli to chodzi o pojazdy i modele, najgorzej z kartonowymi, bo ta wilgoć, ale od czasu do czasu sobie zabezpieczam i se maluję, tak jak tutaj dach pomalowałem farbą, bo był już zniszczony. Tutaj mamy kolej normalną torową. To jest właśnie ten z H zero I, a tutaj dwa składy wąskotorowe H zero E.
Także na wiadukcie fajnie się te wagony prezentują. No akurat takie nie pasowało mi. No tutaj jest ten Eaglemos, ale on ma koła przyklejone, bo wózki są potrzebne. Także tam se zrobiłem tylko tak, żeby było do składu. Tu jest fajna woźnica z konikiem. Także tutaj jest ten pług odśnieżny, wąskotorowy, strażak. Tam też mamy fototapetę, zdjęcie z Wisły. Tutaj mamy bardzo dużo plażowiczów. Tutaj mamy wędkarzy. Wędkarzy z tej strony, trzech wędkarzy, jeden na łódce. Łowią sobie łódź, dużo plażowiczów. A tu na dole mamy, tu jest właściwie zejście do metra. Zejście do metra. I na dole mamy metro warszawskie. To jest jedyny model wydawnictwa Orlik. Politechnika, metro. I tu takie zabytki, co już nie pojadą. Co poprzynosiłem do piwnicy. Drezynki, samoróbki, składziki, ambulans wojskowy, kopareczka. Tutaj mamy żuraw. Tutaj mamy troszkę samochodzików tutaj przyszło, bo już do góry na makiecie brak miejsca. Składziki techniczne do naprawy. Ciekawe, czy baterie jeszcze działają. Baterie jeszcze działają, paluszki. Ach, tu jeszcze zapomniałem pokazać włoski samolot Saviora Marchetti S M siedemdziesiąt jeden, torpedowo-bombowy, trzysilnikowy. Kupiłem go tylko dlatego, że miał trzy silniki, nie? A, a malowanie to wziąłem z internetu. Znalazłem taki samolot. Tu zrobiłem sobie taką prowizoryczną katastrofę. Strażacy gaszą pogotowie, wozy strażackie, zablokowana droga. Tutaj mamy misia w lesie, wilka, Praga. I ten cały samochodzik techniczny, Praga, co jeździ po torach. No i tutaj takie duże pastwisko sobie zrobiłem. Barany, konie, krowy, gospodarz, piesek, gospodyni. Tak sobie zrobiłem. Tutaj z lasem złomek. Tutaj mamy Grumman Avenger, samolot torpedowy.
Amerykański, który zastąpił samolot Devastator. Ten właśnie Avenger zastąpiło Devastatory na lotniskowcu Hornet. To były samoloty na lotniskowcach, ja mam akurat te, które były na Hornecie. To jest Curtiss Helldiver S B C cztery, dwupłatowy bombowo, bombowo-rozpoznawczy, ale potem były zastąpione Douglasem. Tutaj mamy F trzy i F cztery, myśliwce, samoloty myśliwskie F cztery, F trzy i F cztery, F cztery. Także czwórka zastąpiła trójkę, do góry mamy F cztery, na dole F trzy. Tam one tam, można powiedzieć, bardziej się różniły z silnikami. Tak wygląda, miały podobne takie pastwisko, nastawnia, wieża ciśnień. Tutaj mamy trochę taboru już przyniesionego, reklama Godzilla. Tam te składy. Oto właśnie jest Douglas Deva Dauntless, Douglas S B D trzy Dauntless, samolot bombowy, rozpoznawczy bombowy, który zastąpił właśnie te dwupłatowce. A ten właśnie Devastator był jako wcześniej, one potem były zastąpione właśnie tymi tutaj Grumman Avenger. To jest jedyny model z mojego modelarza, który został przes-, przeskalowany ze skali jeden trzydzieści trzy na skalę jeden siedemdziesiąt dwa. Kolega mi go w pracy przeskalował i sobie go skleiłem, bo chciałem mieć właśnie komplet tych Amerykańców. To właśnie jest plakat lotniskowca Hornet i to są właśnie wszystkie samoloty tam pokazane. I tu widzimy te bombow-, bombowca B dwadzieścia pięć, piętnaście sztuk jak na Japonię płyną, dlatego też postanowiłem sobie skleić B dwadzieścia pięć Mitchell, średni bombowiec, który stacjonował na lotniskowcu Hornet, kiedy płynęły, żeby zbombardować Japonię. Na ten tor też może jakiś tabor przyniosę osobowy. Ten wolny tor, co, co nie będzie może jeździł. Mamy ciągniki siodłowe, typowo takie amerykańskie czy australijskie. Po trzy naczepy, tu po dwie. Wieża ciśnień. I tutaj jest ten tabor, co już wniosłem sobie nastawkę na dół. Także jeszcze może kiedyś tu się może coś jeszcze przyniesie, jakąś lokomotywkę. No zobaczymy. Także sobie możemy przyjść posiedzieć. Tutaj dostałem takie malowidło Ragnar Lodbrok z serialu Wikingowie. Kolega namalował. To sobie przytygowałem.
Także to się prezentują tutaj makieta w piwnicy. Także bardzo fajne, mi się to podoba. Mam gdzie posiedzieć, wyluzować się, odpocząć, popatrzeć. Trochę gratisów, co dostałem, przyniosłem sobie do piwnicy. Gratki. To tam na dół sobie zacząłem dawać. Domki od Macieja. O to mu pomyślałem sobie, że tu sobie dam, że to tabor sobie przyniosę przez dworzec. Tam tyle sobie zrobiłem. Także potem sobie te tory wyczyszczę. Może przez jakiś czas to one będą podłączone. To zobaczę, to może ten zasilacz na baterię to da radę, nie? Wiadomo, że tu jest wilgoć, ale pomału sobie tutaj te, bo te domki to przecież nie wyrzucę, nie? Od kolegi dostałem. To czemu miałbym sobie ich nie dać w piwnicy? Tam są te perony jego. Taki długi peron, a tu ciężarki jeszcze miałem, bo muszę to pozbierać, bo żebym jeszcze nie zapomniał. Może te tory kleju wikolem. Dałem ciężarek, żeby się przykleiły. No to potem co pojadę w koło. Na razie jest tyle. To jest moja kolekcja wozów strażackich z, z, z tego, z Answer, nie Answer. No, też na A, kurde, już zapomniałem. Amerkom, Amerkom, tak. Ale zostawiłem sobie wszystkie w skali jeden sześćdziesiąt cztery. W skale jeden czterdzieści trzy dałem bratu, a te inne skale żem rozdał. Ja zostawiłem wszystkie w jednej skali jeden sześćdziesiąt cztery. Taki sobie rząd zrobiłem tych autek na całą długość piwnicy i tam w prawo. Także tutaj sobie porobiłem plakaty. Akurat tu widzicie start bombowca B dwadzieścia pięć lotniskowca Hornet. Tam właśnie jest ten cały rzuty. Tu jest akurat dworzec murów. To sobie tak porobiłem. Fototapety. To jest, te fototapety mi się podobają, to sobie dałem. A to są po prostu z autek. <laughs> Z tych autek właśnie. Jest ten Hornet. To, że tu akurat tak se porobiłem. Także tu przychodzę sobie posiedzieć. To jeszcze w ogóle troszkę roboty mam tu gdzie siedzieć. No. To właśnie jest buda. Także mam. Także to właśnie. Bo w domu to nie mam gdzie mieć samoloty, a to przynajmniej samoloty sobie wiszą. Fajnie to wygląda. Tutaj to same Amerykańce. Dwa myśliwskie, dwa bombowo-torpedowe, dwa bombowo Te patrolowe. Tutaj średni bombowiec B dwadzieścia pięć Mitchell. No i musiałem mieć po prostu czterosilnikowca. Musiałem mieć latającą fortecę B siedemnaście. To musiał to być. Także to mam takie fototapety. To jak jest przejazd przez drogę, to sobie zrobiłem też fototapetę tak. No także lubię tu przychodzić, sobie posiedzieć. Także raz w miesiącu to zawsze jestem. Sobie posiedzę przynajmniej, popatrzę na tę makietę. No bo w domu nie ma miejsca, nie? Mam małe mieszkanie. A tu przynajmniej sobie na tabor popatrzę. No. Makietą nie pojadę, to mogę sobie koparką pojechać. Z piechaczem. Albo samochodzikami. Także ja nie wyrzucam nic przecież. Szkoda mi było tego tam na dole wyrzucić, to sobie tutaj przyniosłem do piwnicy i sobie powklejałem. A to są te właśnie resztka wagonu panoramicznego, co wziąłem sobie obudowę, te szkło, tą budę do tej Ludmiły panoramy. To jest akurat podwozie V sto, podwozie tego V dwieście chyba. To są budy same, nie? Po co ma to w domu mi leżeć w kartonie, jak tu mogę mieć porobione jakoś. Się ociepi, to zaś tu będę coś robił. Tu muszę sobie tą stronę jeszcze wysprzątać całą farbą tam spryskać na zielono całą. Ale nie będę żadnej trawy tutaj siał, bo po co kupować. Tu akurat miałem trochę tych trawy, to od, od, od Macieja to sobie przykleiłem. Zarośnięte wszystko. Także fajnie się prezentuje. Co tam? Nic nie będę wyrzucał. A w piwnicy może być. Graty wszystkie. Fajnie to wygląda, mi się to podoba. Także teraz fajnie się to porobiło, bo już tu tabor jest, chociaż nie jeździ, ale na stały tu widzimy taki długi skład towarowy. A tu widzimy taki długi skład osobowy. Taki miks wagonów. Można powiedzieć, że grzeją do na złomowanie. Bardzo mi się te samoloty podobają. Znaczy łoś to musiałem kupić, bo to są moje ulubione samoloty, te polskie łoś, bombowce. Ja miałem tego kiedyś pełno, jak, jak, jak się kleiło, to dzieciaka były w kioskach, w księgarniach. Głównie to w księgarniach były. Pamiętam, w starych księgarniach, u nas w wiosce też była kiedyś załebka. Taka stara księgarnia, to się kupowało. Jaki, iły, łosie były przeważnie, potem to chodziły migi, R W D samoloty, R W D pięć bis, coś takiego. Jakieś szybowce chyba jeszcze były. Ale łosi miałem najwięcej.
Łosi miałem najwięcej. Także wróciłem do klejenia właśnie. Chciałem sobie tu w piwnicy zrobić. To mam te łosie. No tamtego włoskiego kupiłem tylko dlatego, że miał trzy silniki, taki nietypowy. No ale te Amerykańcy to zdecydowałem się właśnie kupić każdy samolot, który po sztuce, który stacjonował na lotniskowcu Hornet. Tam jest historyjka cała. Mam też wydrukowaną całą historię z Horneta z Wikipedii sobie, sobie wydrukowałem, mam w segregatorze całą historię Horneta. To jest mój ulubiony lotniskowiec. Jako jedyny na świecie miał właśnie te bombowce i płynął do Japonii. A do góry mam magnesy, same magnesy, bo już na lodówce nie mam, to to wszystko przyniosłem, ponaklejałem na superglue. Pamiątki wszystkie. Ponaklejane na superglue, żeby nie, nie podpadały. I są magnesy. Także fajnie się prezentują te makiety tutaj. No, cały tabor kolejowy stary, budy w krzakach. Mi się to podoba. Także można sobie poprzychodzić, posiedzieć. Mam tu fotelik na kółeczkach, obrotowy. Jest to można posiedzieć, piwka się napić, chociaż zero zero, bo innego nie piję. To, to... I popatrzeć na tę fajną makietę długą w kształcie podkowy. To łączenie to miałem zrobić, ale już wywaliłem, bo już wiem, że to pociąg mi nie pojedzie, bo jeżeli chodzi o tory, to rurki i MEHANO i Eaglemos wszystkie zardzewiały. Ale tak to może być. Za duża wilgoć tu jest na tej piwnicy. No bo tu nie ma betonu, bo tu jest ziemia, nie? Piwnica to tu ma. U mnie tu jest akurat jest podłoga wymurowana, ale tu jest ziemia, nie? Jak deszcz popada, to woda stoi w piwnicy. Dobra, to na razie, trzymajcie się, hej, do następnego spotkania.